W Czarnej Sędziszowskiej Ochotnicza Straż Pożarna ponownie udowodniła, że jest nie tylko gotowa do działania w sytuacjach kryzysowych, ale także aktywnie wspiera rozwój lokalnej społeczności. Dzięki zaangażowaniu i pracy strażaków mieszkańcy mogą teraz korzystać z odnowionej sali w Domu Ludowym, która będzie służyć spotkaniom i imprezom okolicznościowym. Sala w Domu Ludowym od lat jest miejscem spotkań lokalnej społeczności, jednak z upływem czasu jej stan techniczny znacznie się pogorszył. Na szczęście z pomocą przyszli strażacy z OSP Czarna Sędziszowska, którzy własnymi siłami podjęli się remontu. Chcieliśmy, aby mieszkańcy mieli miejsce, gdzie mogą się spotykać i organizować różne wydarzenia, mówi Kamil Siwiec, sekretarz OSP.
Zapalnikiem do remontu było cyklinowanie parkietu zaplanowane przez Urząd Gminy. Po tym cyklinowaniu, kiedy weszliśmy na tą salę, to stwierdziliśmy, że ten nowy parkiet nie bardzo pasuje do starych, zakurzonych ścian. Lampy też były, można powiedzieć, z poprzedniej epoki i całe wyposażenie, także stwierdziliśmy tutaj wspólnie razem ze strażakami, że wypadałoby coś z tym zrobić. I po konsultacjach z paniami z Urzędu Gminy, które zajmują się domami ludowymi, dowiedzieliśmy się, że na ten rok niestety remont nie jest planowany, więc tutaj weszliśmy z inicjatywą, że żeby zmniejszyć koszty, podejmiemy się tego remontu sami i jeszcze postaramy się zdobyć jakieś dodatkowe fundusze, żeby jak najmniej obciążyć Urząd Gminy tymi kosztami, a przy okazji coś zrobić wspólnie razem dla społeczności.
Prace remontowe obejmowały m.in. wymianę podłóg, odmalowanie ścian, modernizację oświetlenia. Dzięki wsparciu lokalnych przedsiębiorców oraz zaangażowaniu strażaków prace zostały zakończone na czas, a efekt końcowy przeszedł najśmielsze oczekiwania mieszkańców.
Staraliśmy się troszkę odmłodzić tą salę. Wiadomo, że ściany czy filary musiały zostać na swoich miejscach, ale zarówno kolorystyka, jak i wyposażenie takie jak lampy czy barierki na balkonie są nowoczesne, zupełnie inne niż były wcześniej, bo wcześniej mieliśmy tutaj barierki z wyginanego drutu, lampy to były zwykłe okrągłe plafony. Myślę, że sala nabrała takiego nowego wyrazu i będzie ładnie służyć tutaj społeczności lokalnej i z całej gminie, bo wynajem naszego domu ludowego może sobie zrobić każdy, nie tylko nawet z terenu gminy.
Kamil Siwiec podkreśla, że prace remontowe były możliwe dzięki współpracy i zaangażowaniu wielu osób i instytucji.
Największym wyzwaniem było zebranie się, bo wiadomo, że każdy pracuje, każdy ma jakieś swoje zajęcia, rodziny, więc największym wyzwaniem było zebranie się po prostu większą ilością osób, żeby tutaj te prace postępowały szybciej. Bardzo długo zajęło nam maskowanie w ogóle ścian przed malowaniem. Tutaj przy malowaniu nam pomógł lokalny przedsiębiorca, ale do tego malowania musieliśmy to wszystko przygotować, więc to zajęło bardzo dużo czasu. Jakieś drobne poprawki, szpachlowania, to też zajęło sporo czasu.
A reszta no to już jakoś szła po prostu swoim tempem, tak? Tutaj dużą rolę odegrały też panie z koła gospodyń wiejskich, które pomogły nam zarówno w przygotowaniu strażaka do maskowania, jak i później w sprzątaniu, bo jednak kobieca ręka przy sprzątaniu ma swoje plusy i tutaj bardzo dziękujemy paniom z koła gospodyń. Daliśmy chyba wyraz tego, że wspólnie można więcej i ten remont udał się, myślę, w 100%.
Wszystkie prace remontowe zostały wykonane przez druhów w czasie wolnym bez wynagrodzenia.
Robiliśmy to w czynie społecznym, tak jak dawniej, w czasie wolnym. Była to też okazja do spotkań, do dyskusji, bo tutaj wiadomo, przy pracy zawsze ta rozmowa jakoś inaczej idzie, luźniej. Tutaj warto wspomnieć o sponsorach, którzy odegrali dużą rolę w tym remoncie. Hubert Szlachta, który wymalował nam to agregatem praktycznie nieodpłatnie. Firma Blachtex z Klęczan, która przekazała nam w symbolicznej cenie materiał na nowe barierki. Pan Sroka z Czarnej, który ma zakład stolarski, który zgodził się odnowić stopnie do schodów. Tutaj tych firm można by wymieniać sporo. Warto też wspomnieć o Fundacji Śnieżka, która udzieliła nam rabatu na farby w wysokości 35%. To była spora kwota. Całość materiałów pokrył Urząd Gminy w Sędziszowie, za to też dziękujemy, że odpowiedzieli pozytywnie na naszą inicjatywę. Cieszymy się, że wspólnie właśnie można się dogadać i zrobić coś razem dla dobra ogółu.
Ochotnicza Straż Pożarna w Czarnej Sędziszowskiej po raz kolejny pokazała, że jest integralną częścią lokalnej społeczności. Dzięki ich wysiłkom mieszkańcy mogą teraz cieszyć się odnowioną salą w Domu Ludowym, która będzie miejscem wielu niezapomnianych chwil.